Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Kiedy ludzie z tłumu zauważyli, że na brzegu jeziora nie ma Jezusa ani Jego uczniów, wsiedli do łodzi, dotarli do Kafarnaum i tam szukali Jezusa. Gdy zaś odnaleźli Go na przeciwległym brzegu, rzekli do Niego: Nauczycielu, kiedy tu przybyłeś? W odpowiedzi rzekł do nich Jezus: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, szukacie mnie nie dlatego, że widzieliście znaki, ale dlatego, że jedliście chleb do sytości. Zabiegajcie nie o ten pokarm, który niszczeje, ale o ten, który trwa na życie wieczne, a który da wam Syn Człowieczy. Jego to bowiem pieczęcią swoją naznaczył was Bóg Ojciec. Oni zaś rzekli do Niego: cóż mamy czynić, abyśmy wykonywali dzieła Boga? Jezus odpowiadając, rzekł do nich: na tym polega dzieło Boga, abyście wierzyli w tego, którego On posłał. Rzekli do Niego: jaki więc uczynisz znak, abyśmy go zobaczyli i Tobie uwierzyli? Cóż zdziałasz? Ojcowie nasi jedli mannę na pustyni, jak napisano, dał im do jedzenia chleb z nieba. Rzekł do nich Jezus: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, nie Mojżesz dał wam chleb z nieba, ale dopiero Ojciec mój daje wam prawdziwy chleb z nieba. Albowiem chlebem Bożym jest ten, który z nieba zstępuje i życie daje światu. Rzekli więc do Niego: Panie, dawaj nam zawsze tego chleba. Odpowiedział Jezus: Ja jestem chlebem życia. Kto do mnie przychodzi, nie będzie łaknął, a kto we mnie wierzy, nigdy pragnąć nie będzie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Szukacie mnie nie dlatego, że zobaczyliście znaki, ale dlatego, że jedliście chleb do sytości. Słowa dzisiejszej Ewangelii. Siostry i bracia, w latach siedemdziesiątych minionego wieku powstał w Stanach Zjednoczonych tak zwany Ruch Jezusa. Przesłaniem tego ruchu były słowa: tylko Jezus zbawia. Młodzi ludzie pojawiali się na ulicach miast, czytali Pismo Święte, śpiewali pieśni religijne, hymny. Wielu pytało, czy to jakiś nowy zwyczaj religijności, albo też nowy trend mody. Na to pytanie nie ma zdecydowanie jasnej jednej odpowiedzi, ale jest to zapewne także forma jakaś szukania Chrystusa. Słyszymy dzisiaj w Ewangelii, że Jezus zdradza tajemnicę zapowiadanej Eucharystii. Dlatego szukacie mnie nie dlatego, że widzieliście znaki, mówi Jezus, ale że jedliście chleb do sytości. Na przestrzeni wieków ludzie w różny sposób składali obietnice szukania Chrystusa. Jedni to ci, którzy wiernie słuchając Go i podziwiając cuda, dostrzegali w Nim Syna Bożego. Drudzy to ci, którzy z ludzkiej ciekawości przychodzili bez związania z Jego osobą. I wreszcie byli tacy, którzy owszem przychodzili, ale po to, aby zwieść Jezusa na niekonsekwencji słowa albo czynu. Po to, żeby znaleźć powód do Jego oskarżenia, do wyroku śmierci. Drodzy zgromadzeni, przez minione wieki, tak samo i dzisiaj. Jedni wołają Hosanna, inni ukrzyżuj go. Dlatego Jezus mówi tym, którzy nie doczytali w cudzie rozmnożonego chleba Jego bóstwa, że prawdziwy chleb da wam Ojciec z nieba. Tym prawdziwym chlebem jestem ja, Eucharystią, komunią.
Ale czy Jezus, jeśli mówi, że On jest chlebem na życie wieczne, znaczy to, że tylko człowiek może żyć Eucharystią? Wydaje się to paradoksalne, niedorzeczne, a jednak w chrześcijaństwie znajdowali się ludzie, którzy darem Komunii Świętej przeżywali dziesiątki lat. Do takich należała, jak wiemy, zwłaszcza starsi, Katarzyna Emmerich, Teresa Neumann, Marta Lubin. A dzisiaj chcę przypomnieć człowieka, który wszedł do tego grona, który żył tylko Komunią Świętą. To Mikołaj Flüe, Włoch, który żył z rodziną w Szwajcarii, pełnił zawodowe posłannictwo w wojsku jako oficer. W rodzinie jego było aż dziesięcioro dzieci. Jeden z synów został kapłanem. Kiedy skończył Mikołaj pięćdziesiąty rok życia, pożegnał się ze swoją rodziną i poszedł do pustelni Ruest. Władze szwajcarskie postawiły całodobowe czuwanie, czy czasem ktoś pod osłoną nocy nie przynosi pustelnikowi jedzenia. Okazało się, że władze szwajcarskie wydają wreszcie orzeczenie, iż pustelnik Flüe żyje tylko Komunią Świętą. To orzeczenie było tak bardzo ważne, bo Flüe przeżył w swej pustelni aż dwadzieścia lat. Papież Pius dwunasty w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku ogłosił Mikołaja Flüe świętym Kościoła. Oczywiście, że jest to na pewno jakiś dar Boga, że ktoś dziesiątki lat żyje bez pokarmu i napoju. Ale czy my istotnie szukamy Jezusa przez znak Eucharystii? Czy nie dlatego, że z tradycji, że z zachęty innych stajemy przed Tobą?
André Frossard, francuski pisarz katolicki i konwertyta, napisał te słowa. Wśród wielu darów, jakimi nas obdarzył Jezus, największym darem jest Eucharystia. Tą prawdę potwierdził sam Chrystus, mówiąc: ja jestem chlebem na życie wieczne. Amen.